Cześć, dzisiaj Wam pokażę kontrowersyjny, staromodny zestaw na klasycznego Feedera. Kontrowersyjny ze względu na to, że jest użyta w nim rurka antysplątaniowa, a nie skrętka, jak w dzisiejszych czasach. Oczywiście ja nauczyłem się ze starych książek, jak robić zestaw, troszeczkę też podłapałem od innych, więc tak się nauczyłem, tak łowię i to jest skuteczne, nie ma z tym problemu. Do wszystkiego potrzebujemy żyłkę lub plecionkę, ja użyję plecionki, żeby było to lepiej widać. Rurka antysplątaniowa z koszyczkiem, stoperek, krętlik i oczywiście przypon pięćdziesięciocentymetrowy zakończony haczykiem. Więc zaczynajmy. Na start przewleczemy sobie przez tą rurkę antysplątaniową plecionkę i są dwie szkoły. Niektórzy lubią tak, a niektórzy wolą tak przewlekać, czyli tą dłuższą stroną do góry. Ja uważam, że lepiej mieć tą dłuższą stronę w stronę haczyka. Teraz mam nadzieję, że to mi nie będzie jakichś problema, problemów sprawiać przepchanie tej plecioneczki. Mam nadzieję, że się super uda. O, udało się. Zaprze-, przeciągamy przez rurkę antysplątaniową żyłeczkę. Teraz zakładamy sobie stoperek. Jest on potrzebny po to, żeby chronić nasz krętlik przed uderzeniami tej rurki antysplątaniowej. Pozwólcie, że sobie to ładnie tu zrobię. O, teraz zakładamy, prze-, przewlekamy sobie przez jedno oczko naszego krętlika. Teraz musimy to związać. Użyję węzła tradycyjnego. Oczywiście tu się nie chce za bardzo współpracować. Opa. Trochę nawilżę, żeby było łatwiej. Mhm. Na trzy razy dałem. Przez oczko powstałe przewlekamy. Zaciskamy. Odcinamy nadmiar żyłki plecionki. Stoperek przyciągamy do naszego krętlika i mamy zestaw gotowy. Przypon pięćdziesięciocentymetrowy, krętlik, stoperek, który blokuje rurkę antysplątaniową przed uderzeniami w krętlik i gotowa, gotowa już sprawa jest. Teraz tylko musicie uważać, bo najlepiej brać stoperki, które są bardzo grube, ze względu na to, żeby nie wchodziły w rurkę antysplątaniową. I tak naprawdę to jest wszystko. Zrobicie to, zakładacie robaka, kukurydzę, dajecie zanętę do koszyczka i łowicie. Dzięki serdeczne za oglądanie. Trzymajcie się do następnych filmów.